Capoeira to wywodząca się z Brazylii sztuka walki. Jej początki wiążą się z oporem wobec ciemiężycieli. Czym capoeira jest dziś? Porozmawiam z panem Jakubem Koperą z toruńskiego klubu capoeiry. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Czy dzisiaj capoeira jest również takim sprzeciwem wobec sytuacji społeczno-politycznej?
Jeżeli chodzi, czym jest capoeira dzisiaj, no to tyle odpowiedzi jest, ile jest ludzi. Tu dosyć ciężko teraz zdefiniować capoeirę jakoby sprzeciw przeciwko prowadzonej polityce. Bardziej teraz może trzeba powiedzieć, że capoeira jest sprzeciwem przeciwko dzisiejszemu społeczeństwu, temu jak to społeczeństwo żyje, przeciwko temu całemu konsumpcjonizmowi, bo jednak trzeba powiedzieć, że dużo osób odrywa się na treningach od takiego swojego codziennego życia i wtedy ma chwilkę przerwy, chwilkę wytchnienia, chwilkę wolności, takiej czysto fizycznej, która do tego daje bardzo duży zastrzyk hormonu szczęścia i pozwala żyć z pasją, i pozwala żyć lepiej, efektywniej, nawet na stopie zawodowej można spokojnie później przenieść przyzwyczajenia z capoeiry, rygor na treningach do później lepszego życia.
Najczęściej capoeira definiowana jest jako połączenie tańca i sztuk walki. Natomiast ten element tańca nie do końca chyba jest trafiony.
W momencie, kiedy capoeira zaczęła tak naprawdę się rozwijać w Brazylii, czyli w momencie, kiedy panowało jeszcze na szeroką skalę niewolnictwo, ludzie, żeby praktykować jakąś sztukę walki, która miała później służyć do przeciwstawiania się swoim panom, często do ucieczki w głąb dżungli, żeby jednak zyskać tą wolność, no nie mogli w świetle białego dnia ćwiczyć sobie spokojnie sztuki walki, kopać w przeciwników, uczyć się obaleń. Więc postanowiono to troszeczkę ukryć jeszcze w tańcu. W tańcu, który na pewno miał swoje korzenie jeszcze w afrykańskim pochodzeniu tych niewolników. Więc to wszystko sprytnie zostało zamaskowane i później spokojnie można było nawet przy swoich białych panach jeszcze wtedy, można tak powiedzieć, praktykować tą sztukę walki. A nadzorcy cieszyli się, bo przecież jeżeli niewolnik był szczęśliwy, bo mógł sobie potańczyć, to i nadzorca spał spokojniej. No a jak to wszystko wyszło, to było później wiadomo, bo niewolnictwo zostało zniesione i na pewno w dużym stopniu ta capoeira się do tego przyczyniła.
Z tych początków wywodzi się też tradycja nadawania pseudonimów w capoeirze.
Tak jest. W capoeira są nadawane apelidu, po portugalsku takie pseudonimy. I w momencie, kiedy jest chrzest, tak zwany batizado adepta capoeira, dostaje na nim swój pierwszy stopień. Zazwyczaj nadawany też jest apelidu. Apelidu to jest po prostu, tak przenosząc to na polskie słownictwo, zwykłe przezwisko i naprawdę one bywają różne w zależności od tego, co sobie skojarzy mistrz, który nadaje to apelidu.
Nie wiem, zaczynając chociażby od sardynki, bo ktoś komuś przypominał rybę właśnie sardynkę, po wieżowiec, bo ktoś jest bardzo wysoki, albo cabeludo, czyli po prostu włochaty, bo ktoś ma długie włosy. Komu co się przypomina, to dostaje wtedy takie apelidu i tak już później w tym świecie capoeira on funkcjonuje.
W jaki sposób powstają wasze układy?
Układy nieraz się tak wydaje, szczególnie na pokazach takim osobom postronnym, że te układy są cały czas ćwiczone, że to jest na pewno wyreżyserowane, że tak się nie można ruszać i tak dalej, i tak dalej. Na pewno pewne elementy są ćwiczone, ale jeżeli chodzi o samą capoeirę, to trzeba tu powiedzieć, że to jest dosyć duża wolność ruchu i to jest właśnie piękne w tym sporcie, że ćwiczymy, można powiedzieć, gamy ruchów składające się z uniku, z kopnięcia, nieraz z dwóch uników, dwóch kopnięć. Później, kiedy to wszystko tak sobie sumujemy i pojawia się już ta wolność wyboru, oczywiście działamy według wcześniej wyuczonych schematów, ale łączymy je już w przeróżne kombinacje według tego, które lepiej umiemy, które lepiej czujemy, które pasują pod daną sytuację. No i to wszystko zaczyna tworzyć właśnie te jogo de capoeira, czyli tak zwaną grę capoeira i to, co widać na chociażby pokazach.
Capoeira, jak wspomnieliśmy, wywodzi się z Brazylii. Czy to oznacza, że ćwiczycie tylko do brazylijskiej muzyki?
Język portugalski, czyli język, który panował wtedy w Brazylii i panuje zresztą do dnia dzisiejszego, jak najbardziej towarzyszy nam też na treningach. Piosenki, które są grane na treningach, które są później też śpiewane, bo trzeba też powiedzieć, że robimy to wszystko przy muzyce na żywo, czyli sami uczymy się grać na instrumentach, sami się później uczymy śpiewać. Są to piosenki w języku faktycznie portugalskim, wszystkie nazwy kopnięć, nazwy ruchów, jak najbardziej to są w języku portugalskim i to jest główny język capoeira w świecie dzisiejszym, ponieważ wszyscy wielcy mestres, czyli nasi mistrzowie, profesorowie i osoby praktykujące capoeirę cały czas w tym języku się porozumiewają i to się nie zmieni.
Wasze stroje przypominają kimona. Podobnie jak w karate, wasze pasy oznaczają stopień zaawansowania.
Jeżeli chodzi o taki strój typowy do capoeira, to trzeba zwrócić uwagę, że wcześniej capoeira, nie będąc tak usystematyzowaną sztuką walki, bo usystematyzowanie właściwie nastąpiło dopiero na początku XX wieku, wyglądała tak, że kto chciał się uczyć capoeira, uczył się od osób, które wcześniej już się uczyły, nie było żadnych szkół, strój był dowolny. W momencie, kiedy ta capoeira miała aspiracje i chciała być usystematyzowana przez naszego wielkiego mistrza Mestre Bimbe, Jednak pewne standardy, które obowiązywały w jakichś innych sztukach walki, te zaczęły być powoli wprowadzane. I tak właśnie został wprowadzony uniform, który składa się z kamisa, czyli z koszulki i abat, czyli takich dosyć luźnych, można powiedzieć, spodni. No i do tego oczywiście mamy jeszcze cordao, czyli taki zwykły sznurek farbowany, który jest, można powiedzieć, zastępczy do pasów nadawanych chociażby w judo czy w karate. A skąd sznurek? Po prostu można powiedzieć, że no niestety z biedy i z braków możliwości przewiązywania każdym jakimś sznurem. Brazylia jednak to jest oparte też głównie na czy handlu, czy właśnie możliwości kontaktu z morzem, z oceanem. Więc ten sznur był zawsze, szczególnie w miastach portowych, gdzie kwitła żegluga, więc po prostu wziął się sznur, który był później farbowany, bo on był wszędzie dostępny. No i tak do dzisiejszego dnia nasi adepci są przewiązywani sznurami i kolory tych sznurów oznaczają ich stopień zaawansowania, ich wiedzę, tak jak to mamy właśnie miejsce w jakichś innych sztukach walki.
W karate celem jest obezwładnienie przeciwnika. Co jest celem w capoeirze?
Celem bywa naprawdę nie tylko obezwładnienie przeciwnika, to trzeba troszeczkę rozszerzyć tą naszą skalę pojmowania capoeira, bo jeżeli chodzi o takie typowe sztuki walki, to zawsze widzimy jednak dwóch przeciwników stojących naprzeciwko siebie. Jeden próbuje obezwładnić drugiego i tak wzajemnie sobie, można powiedzieć, walczą. W capoeira oprócz tego, że jest muzyka, to muzyka troszeczkę definiuje też ten styl capoeira. W momencie, kiedy grane są różne rytmy, one będą dyktowały różne zachowanie się capoeiristas w środku, czyli w tak zwanej roda, w tym naszym okręgu, w której praktykujemy capoeira. I cele mogą być różne, poczynając od rytmów, które wymuszają na nas granie pięknych akrobacji i wtedy celem jest pokazanie swoich jak najlepszych umiejętności akrobatycznych, pięknych salt, pięknych jakichś kopnięć na prostych nogach, pięknej techniki. I wtedy można powiedzieć, że wygrywa lepszy akrobatycznie, poprzez właśnie grę dosyć taką, można powiedzieć, typowo waleczną, czyli sprowadzającą się do wyłapań, do kopnięć celnych. No i tu jak najbardziej będzie wygrywał ten, który pierwszy dobrze trafi, bądź też dobrze wywróci swojego przeciwnika, ale należy też pamiętać, że w swojej całości capoeira jest bardzo przyjaznym sportem walki i jak do tej pory, nawet jeżeli zdarzały się, a zdarzają się dosyć często i to trzeba też mieć na uwadze, szczególnie jeżeli chodzi o osoby zaawansowane, jakieś, że się tak brzydko wypowiem, już nokauty mocniejsze, to zawsze później, czy po cuceniu, czy bez cucenia, zawsze jednak przybijamy tak zwaną piątkę i z uśmiechem na ustach kończymy naszą grę i najwyżej czekamy na rewanż przy następnej właśnie grze capoeira.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.